Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy na moim serwerze, bo otwieramy nowy serwer Lifestyle. Jak widzicie, ja mam rangę właściciel, jeszcze tutaj będzie zmieniany tab, żeby wszystko było git. I no, mam nadzieję, że wam się będzie miło grać. Podam wam, kiedy dokładnie będzie start tego serwera. Jeszcze będę musiał dużo tutaj pozmieniać. No mówię, pracowałem nad nim ciężko. I macie tutaj, co macie? Pomoc macie tutaj, nie? Macie ukośnik spawn. Tutaj wracacie. Tutaj macie RTP. No i tak wygląda to mniej więcej. Powrócę na spawna. Kity macie, wszystko macie. Mam nadzieję, że jak wystartuje serwer, to będzie miło się grać. Wesołych świąt życzę i dzięki. Na razie.